Witajcie, dzisiaj zaczynam od przywitania oraz przypomnienia Wam, żebyście zostawiali łapki oraz suby, ponieważ sprawia to mi dużo radości, podczas gdy robię dla Was filmiki, także to też motywuje. I przechodzimy do filmu. Jest to film, w którym pokazuję, jak wymieniałem głowicę w krosie i chcę Wam pokazać, jak to wszystko wyglądało. Zapraszam.
Creatures right here, looking through the window.
Dzisiaj właśnie odebrałem z poczty. Tutaj dotarła do mnie głowica do krosa. Głowica etz 150 mz etz 150. O, można sobie jeszcze postrzelać. Tyle co rozpakowałem, żeby się tu nie siłować. Dałem za nią 60 zł z przesyłką. Myślę, że to nie jest jakoś dużo. Jest w dobrym stanie. Oprócz tutaj tego małego rożek jest urwany. To się chyba podważył albo coś pękło. Ale to mi na razie przy niczym nie przeszkadza. Ważne, że gwinty są dobre. Trzeba jeszcze wyczyścić. No i najważniejsze są ten gwint 50. No i żeby tu gwint był dobry. Tu te gwinty, które właśnie mocowania mi się tutaj urwały właśnie w moim. Tutaj tu pękło, silnik właśnie obwisł. No i te mocowania muszę właśnie przez to wymieniać. Całą zimę czekałem, żeby jakąś fajną zdobyć, założyć. No i mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. No to lecimy do garażu, pokażę Wam, jak to zakładam, może się komuś przyda.
No więc dobra, wyjechałem autem i zabieram się za ustawienie crossa. Będziemy zakładać tą głowicę. A więc tak to wygląda, nie patrzcie, jeszcze jest trochę zakurzony, bo stał jednak. To mi się prawie przed zimą zepsuło. Cały czas czekał właśnie na tą głowicę. Tu pękło, silnik obwisł. Teraz będę właśnie chciał to wymienić. Nie będę ściągał całego silnika, bo tutaj się dostanę, założę głowicę. Przeczyszczę ją sobie teraz. I więc głowicę wyczyściłem troszeczkę. Teraz tylko odkręcić te mocowania tutaj i z tej strony, bo tu już z tego nic nie będzie. Wyjmujemy fajkę, świecę możemy odkręcić i tutaj wykręcamy ze szpilek te nakrętki i wyciągnę. Nie będę demontował całego silnika. Założę to tak teraz. No i ściągnięte. Tu mamy tą starą głowicę, odchylone gumy. No już poczyściłem to miejsce, gdzie będzie uszczelka. Teraz zakładamy uszczelkę. Nie robię tego wszystkiego, bo nie mam jak trzymać kamery. Zakładamy uszczelkę, na to nakładamy głowicę. No i zakręcamy. Później podsunę silnik i zamontuję w mocowaniu. I tymi gumami założymy te gumy. Już będzie gotowe. Dobra, mam już zamontowane. Tutaj zakręciłem. Podłożyłem podkładki, tutaj zakręciłem te śruby i ustawiłem silnik, także jest teraz dobrze zakręcony. No, to skończone. To też filmików będzie więcej. Jeśli chcecie, żebym coś takiego nagrywał, możecie zostawić komentarz i tak dalej. To cześć.